Swag, bitch.
Cześć wszystkim, z tej strony Sandra Dawidowska. Wczoraj byliśmy w Wieliczce, co będziecie mogli w sumie zobaczyć zaraz. Będziecie mieli taką fajną sklejkę najlepszych takich jakby, nie wiem, miejsc, komnat i rzeczy, które tam widzieliśmy. Dzisiaj jest taki bardziej lightowy dzień, gdzie jesteśmy właśnie na rynku. Tam był grany Hejnał i w sumie teraz idziemy obejrzeć Wawel. No w tym filmiku będziecie w sumie widzieć tak bardzo mało, ponieważ w sumie nie mam jak tego nagrać, ale no, chociaż to. Ogółem jest bardzo ładne, ale nie spodziewałam się, że jeszcze na przykład będzie rozłożony jarmark świąteczny.
Слушай, нет, я замерзла.
A tak to jest całkiem spoko i możesz posuwać się powoli do tyłu. Fajną czkawkę, czapkę.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Także kochani, byliśmy na... No nie! I jesteśmy na dziedzińcu teraz. I chciałam wam powiedzieć, że bardzo, bardzo mi się podoba Kraków i będę go odwiedzać częściej. I tak naprawdę te wszystkie filmiki, no w sumie jak zawsze, chociaż nie wiem, czy zauważyliście, ale jest lepsza jakość filmików, bo mam nowy telefon. Dzisiaj robię za przewodnika, gdyż ponieważ wszyscy mnie widzą, bo mam czapkę neonową. Że w ogóle nie będę pokazywać hotelu, bo no wiecie, to jest hotel. Chciałam powiedzieć, że bardzo fajna lokalizacja, bo mamy w sumie w centrum i byliśmy już na Sukiennicach, byliśmy na rynku, słyszeliśmy Hey Now. Teraz jesteśmy na Wawelu, wczoraj byliśmy w Wieliczce. Także zwiedzanko, zwiedzanko i zwiedzanko. I jeszcze musimy dzisiaj znaleźć smoka, bo chciałam zobaczyć, jak będzie ryczał ogniem.
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains.
Także kochani, byliśmy już również na pysznym obiadku, zjadłam sobie żurek i jestem najedzona, że zaraz się zżygam i możecie podziwiać piękny, prawie zachód słońca. <laughs> Tak, i idziemy teraz w stronę Kazimierza się przejść. I się wszyscy patrzą. <laughs> Żurek był bardzo dobry i bardzo mi smakował. Polecam. Sandra Dawidowska.
Going harder, we are more than numbers. Standing in this hate. Going louder.
Byliśmy na zamku na Wawelu, tak jak widzieliście, tutaj mamy smoka. Niestety nie zdążyłam tego nagrać, ale normalnie tak fajnie zionął ogniem. A i zmiana planów, nie idziemy na żaden Kazimierz, idziemy żreć i oglądać film i spać.
Look behind your back. Chase the light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers. Standing.